Cześć, z tej strony Scania dziewięć jeden dziewięć jeden. Jest piękny dzień.
Ej, patrz, ile tam jest potworów na tej wyspie i tam, gdzie ja kopałem.
Tu, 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 tu.
I tam, tam jest szkielet.
Lol. I ta skrzynka samotna.
Mi się kojarzy ze Skyblockiem.
Tu, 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 tu.
A, i tak w ogóle, to mamy diaksy.
No. Właśnie, bo nie pokazywaliśmy. To jest nasza ceny, cenna, cenna skrzynia i tutaj mamy dużo.
<laughs> Jak nie? Nagrywać?
Wiem, że nagrywaliśmy, ale wiesz, tak nie mówiliśmy. Nie zdąży, nie zdążyliśmy się pochwalić.
Co to trzeba? Ej, ja, ja się boję tego szkieleta. Idę wszystko odłożyć, tylko ten.
Jak woda, która jest w pokoju, w którym jest gorąco, może być zimna?
Jest głupia woda. Jezu, ile tu jest?
What the f...
Creeper! Creeper! Uważaj!
Jezu, oni mnie za... Wow!
<laughs> Ej! Co za debil z tego creepera.
On, on jest mądry! Powtórka z rozrywki.
Ej, no ale bez kitu to było prawie jak tam. To co, może teraz zmejkujemy sobie waye do tamtej wyspy? Czy zrobimy domek?
Nie, robimy domek. No fu!
Ja ci to będzie.
Kurna, ja ci na...
Uważaj, tu jest, są dwa creepery na tej wyspie, więc lepiej róbmy domek.
No.
Najpierw zjem coś. Nie ma je.
<laughs> Oj!
<laughs>
<laughs> A tak ładnie szło.
Ej, no a jak tam są jakieś diaksy czy coś pod tym, tak perfidnie? Ej, creeper mnie goni. Pomoc!
Aaaa! Gdzie?
Ła! Creeper! A nie. O fuck! Ej, dziwi mnie to, że on jeszcze nie wybuchł. Zabiłem go.
No. O, nasionka. Właśnie. Ty zrobisz domek, a ja potem zrobię obok domku farmę.
Tego.
I pójdę na ten... I teraz pójdę.
O, widzę kolejne diaksy na tej drugiej wyspie są.
Spoko, potem wydobędziemy, teraz masz robić domek.
Rozmnażarnia dzi...
Ej, słuchaj, zrób tak. Zboczeniec. Dobra, zrób tak, słuchaj. Ja teraz kopię tutaj piaseczek na tej drugiej wyspie.
<gasps> Creeper!
Najlepsze jest to, że mam komuś nie przeszkadzać, kto jest teraz w moim domu. I raczej mu się to nie spodoba, że krzyczę.
Cześć, to jest to. Synku, nie krzycz dobrze, bo, potem, bo będę nagrywać i mam taką bardzo ważną sprawę do pracy. Okej, mamusiu. Aaa! Creeper! Fuck! <laughs> Synek! Ty kaktusie! Ej, czemu postawiłem dwa dirty naraz? Jestem wszechmogący.
<laughs> Raczej debil.
Idź w dupę. Tu, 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 tu.
<laughs>
Skąd ty spadłeś na tej, na tych, tych survivalach? No.
No bo tam dziura była. A mój shift nie zadziałał. <laughs> Miałem tylko miecz i trochę żelaza. Nie, żelaza nie miałem, miałem tylko miecz.
To dobrze.
I, i bardzo dużo dirtu.
Żelazny.
I nasionka.
Dobra, tam wiesz.
A ja się teraz boję kurczaków po tym, co Blow napisał. Znaczy, przesłał. Ej, tu jest kanion mały taki. I tu jest pełno mięsa zombie.
Dobra.
Jaskinia! Ej! Trzy creepery.
Kutasie.
Ty jesteś...
Ty jesteś kutasem. Chodź.
Uj, fuck! Ile tu jest potworów i żelazo? Ła!
To miło, że piszesz o sobie.
<laughs> Nie, nie widzisz, ja piszę jak grajek.
Co to kurne?
Ej, oni... Ej, no patrz, co tu się u mnie dzieje.
Ja pis... To u mnie było.
Ej, no sorry, trzy creepery.
No tak. Ty też tam byłeś?
U mnie też. Nie, ja jestem w innej. Cztery creepery.
Aha. Ja, te, ja też tam byłem.
Chodź tu do mnie, do tej, do tej mojej wyspy tutaj. Chodź tu, bo ty masz miecz. Głupia świnia, spadaj.
Czekaj, tylko odłożę te gówna tutaj, bo je stracę i będzie...
I, i kilof weź, bo tu jest ten. A te creepery zabiją każdy siebie. Ręką je zabije.
Ale kilof żelazny czy jaki?
Zwykły. Bo te...
Nie mam zwykły, wziąłem żelazny.
No pochodnie jeszcze weź od razu.
Ja.
Bo tam jest pełno ciemno i będą się respić, a tak to tylko kilka zabijemy, nie? I będzie gites.
Gites majonez.
No.
Gites majonez w naszej dupie, dupie. Jak tego nie wyłupię, łupie, to chyba będzie pies. I zawołam S O S.
O nie, wybuchł nam żelazo.
Tu, tu, ru, tu, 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 tu. Tu, tu, ru. <laughs>
Wiesz, że ja miałem pełno kobla i żelazo.
Jaki... Ach, ty o tym głównie mówiłeś, co to było.
Nieźle.
Cześć, Creeper. Au. Giń!
Wiedziałem, że tak będzie. O fuck!
Totalny rozpierdol.
Weź.
To jest totalny rozpierdol.
Ej, kolejne tu dwa idą.
Nie!
Chodź tu głębiej. Fuck.
Fu!
Pochodnie. Te wie. O, i żelazny kilo.
Dziura! Kur...
Nie. Kolejny! O fuck! O, zabiło krowę. O, zombia.
Biedna. Biedne cielsko. La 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 la. La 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 la.
Jak ja nie lubię tego, że szkielet tak niby nic ci nie chce zrobić, a potem tak się nagle odwraca i cię strzela.
Fu!
Ła.
Kurna.
O fuck! <laughs> O, jestem na drzewie na krawędzi świata. <laughs> Nie tepaj się do mnie. <laughs> O, jestem! Teraz trzeba odzyskać itemki, bo one leżą w... Wiesz, że nasz żelazny kilof tam jest.
No wiem. Ja by był.
Wiesz, że tam był creeper.
Hej.
<laughs> Prawie spadł.
Twoje papugi lubią ćwierkać.
Kici w pupę. <clears throat> To jest wielki kanion Colorado. Nic tu nie zostało. A nie, wszystko leży. Drobna pomyłka. Ej, masz pochodnie? Sorry. Ja tu wykopię wszystko po drodze i to odniosę.
To jest ciemno jak w dupie.
Dubga piezga.
Dubga pieska.
Padło nam jedno żelazo. Ja piskam. Jaki powalony odcinek. I znowu nie zbudowaliśmy domku.
Wiesz, daj mi tego kobla, to ja zrobię.
Nie, bo ty zrobisz jakieś gówno.
No, a co?
Miałem budować domek. My z Piotrkiem już nie gramy. Idę odnieść żam żelazo.
Ej, chodź zrobimy taki domek, tak jakby z kobla, przepalimy na stone'a, zrobimy pół płytki i zrobimy taki podobny do tego, co Hubi zrobił, tylko że u góry będziemy mieli podział na dwa pokoje.
No,
Jedna to będzie twoja sypialnia, druga moja.
no ma głupi dom.
No mi się wam podoba.
No, tylko tobie.
Kejcie w dupę.
Ma gówno wcięte. Normalnie to był jeszcze fajny, ale tak to ma takie gówno wcięte.
No ale bez tego wciętego gówna.
No, no to tak, to może.
To możesz zrobić jak chcesz.
Ale szkoda. Fajnie, odłożyłem dirta zamiast żelaza.
<laughs> Nie, no to jest szczery survival.
Noc się robi, zrób cięcie.
Uh-uh.
Lamus. <gasps> Creeper!
Gdzie? Idę ci pomóc.
A!
Ja nagrywam. Ale coś pier...
Kolejny!
A, szkielet! Frajer! On jest do mnie dupą odwrócony i strzela. <laughs> On strzela dupą! No super, miecz mi się skończył. Idę bić tych nobów strzałą.
Ej, no tu jest pełno rzeczy, ale...
Ła!
Są nawet...
Tepaj! Jak wbiję, to tepaj.
No bij.
Fu, ja na, li ja na Little Big Crafta wbiłem, czekaj.
Bij!
No. Tepaj!
To mi nie działa!
Tepaj!
Fuck!
<laughs>
Co ty miałeś ze sobą?
Eee, czekaj, dwie siarki, trzynaście kobla i trochę rotten flesza.
To ja miałem żelazo. Nie, ja miałem kamienny miecz, chyba żelazny kilof miałem.
Ty... Ja. Dobra, następny odcinek nie ma łażenia po wyspach, tylko kurna robimy ten dom. Tak więc, taki, te, to będzie krótkie, ale z emocjami. Tak więc komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie, ale tylko na plus.
Gdzie?
Pa!
Jej!